Kongres Nauka dla Społeczeństwa. I teraz porozmawiamy o czymś, co podejrzewam dotyczy każdego z nas. Pytanie jest takie, jak często, będąc w pracy, sięgacie Państwo po szklankę z wodą? I czy w ogóle ktoś z Was się nad tym zastanawia? Pani doktor Joanna Orysiak, Centralny Instytut Ochrony Pracy, to jest miejsce, gdzie bada się takie rzeczy. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Jak często powinienem sięgać po szklankę?
Według zaleceń e, pijemy regularnie w mniejszych ilościach, tak co dwadzieścia trzydzieści minut, tak mniej więcej.
A co to znaczy w mniejszych ilościach? Jeden łyczek i odstawiam, jeden łyczek i odstawiam, czy tak po pół szklanki?
Nie, e,
To, to, to jest mniejsza ilość, czy to jest normalna ilość?
to jest taka ilość, którą należy wypić.
I tak co dwadzieścia minut, tak?
Żeby, e, tak, no tak, jeżeli pijemy częściej, to wtedy ta objętość płynu może być mniejsza.
Co dwadzieścia
Generalnie mówi się, żeby wypijać około jednej szklanki, tak dwieście do dwieście pięćdziesiąt mililitrów e, co jakiś czas.
Mhm.
E, nie zaleca się wypijania większych ilości. W okoli-, tak, około, raczej się nie, nie mówi o tym, żeby wypijać pół litra płynów na raz, ale wiadomo, że prace są różne i czasami, jeżeli ktoś na przykład pracuje w jakichś maskach ochronnych czy w takich miejscach, gdzie nie ma możliwości picia regularnie co dwadzieścia trzydzieści minut, wtedy tą ilość wypijaną na raz, ta ilość wypijana na raz powinna być większa.
Mhm. A dlaczego to jest takie ważne? Bo wiele osób, myślę, że powie, no picie wody, cóż to za... A, woda, kawa, herbata, może jakieś soki jeszcze. Rano wypiłem, wracam do domu, wypiję znów. No, no w czym problem? Dlaczego to jest istotne?
Woda jest nam niezbędna do życia, wpływa na wiele, na wszystkie praktycznie procesy w naszym organizmie. Bierze udział w termoregulacji, dlatego jest bardzo ważna dla osób pracujących w różnych warunkach środowiskowych, bo ponieważ już przy jednoprocentowym odwodnieniu obserwujemy zaburzenia w procesie termoregulacji. Odwodnienie upośledza także
Termoregulacja, czyli co, gorąco, zimno, tak? To, to, to o to chodzi, że...
tak, jak, jak nasz utrzymanie stałej temperatury ciała, żeby nas utrzymać w tym komforcie termicznym.
Mhm.
Także odwodnienie zaburza nam funkcje poznawcze, czyli upośledza szybkość reakcji, zaburza koncentrację, upośledza zdolność do wykonywania wysiłku fizycznego, upośledza także sprawność manualną, więc generalnie wpływa po prostu na całokształt pracy, czyli wpływa na efektywność i wydajność w pracy.
Ale no mówiąc inaczej, czy nie prościej było powiedzieć, po, byłoby powiedzieć tak, napij się wtedy, kiedy po prostu czujesz, że chce ci się pić. Chce mi się pić, pracuję. Czuję, że chce mi się pić, no, jest gorący dzień, załóżmy. Jestem robotnikiem na budowie, więc jestem na, wystawiony na te promienie słońca, jest gorąco, wykonuję ciężką fizyczną pracę, no to ta butelka z wodą jest zawsze pod ręką. Jestem urzędnikiem czy urzędniczką w biurze, klimatyzowane pomieszczenie, fajnie, miło, sympatycznie. No może jakaś kawka czy herbatka i wystarczy, no. Pragnienia nie czuję.
Z pragnieniem jest taki problem, że pragnienie odczuwamy wtedy, kiedy jesteśmy już odwodnieni.
I dlatego y, uważa się, że organizm jest odwodniony w około już dwóch procentach, wtedy dopiero zostają uruchomione mechanizmy y, pragnienia. I y, dlatego lepiej pić częściej, nawet kiedy nie odczuwamy pragnienia, szczególnie kiedy pracujemy w takich ekstra, w wysokich temperaturach, tak? Czy, czy w niskich temperaturach.
Mhm.
Jeżeli to jest tak, jak już Pan poruszył, praca na budowie, to w, w mojej ocenie lepiej pamiętać o tym regularnym piciu, niż polegać tylko na uczuciu pragnienia.
Zaraz.
Wiadomo, że
Czyli kiedy poczuję pragnienie, to jestem już odwodniony w dużo większym stopniu niż, niż teoretycznie powinienem to dopuszczać w ogóle, tak?
tak, tak, to jest jakby najpierw za regulację gospodarki wodnej odpowiadają mechanizmy hormonalne, a dopiero później nerwowe, czyli uruchamiane uczucie pragnienia. Dlatego dużo organizacji zajmujących się ochroną pracowników zaleca jednak takie regularne picie, mimo że teraz też dużo się mówi o tym, żeby opierać się na uczuciu pragnienia, żeby też uważać na ilość wypitych płynów, żeby nie doprowadzić do przewodnienia naszego organizmu, które też jest niebezpieczne. Natomiast nam przewodnienie organizmu jest dużo rzadziej spotykane niż odwodnienie.
Znaczy, szczerze mówiąc, przewodnienie, no to po prostu spowoduje, że, no mówiąc wprost, wyjdę sobie do toalety i tyle. Wracam i, i sprawa załatwiona.
To nie, nie zawsze tak, nie zawsze tak jest, ponieważ jeżeli wypijamy dużą ilość płynów i nie mamy możliwości skorzystania z toalety, to może dojść do zatrucia wodnego, które może nawet doprowadzić do śmierci i były takie przypadki.
Nie tak?
Często też na przykład na jakichś maratonach, czy nawet parę lat temu w Stanach był organizowany taki konkurs radiowy, żeby wypić jak największą ilość płynów w jak najkrótszym czasie, nie korzystając z toalety. No i tutaj osoba dwudziestoośmioletnia chyba letnia osoba poniosła po prostu śmierć, bo wypiła, o ile dobrze pamiętam, około sześć.
Czyli to nie, nie żart, a to jest całkiem poważna sprawa.
Tak, tak.
Czyli...
I też no, często są, ja osobiście słyszałam o zakładach, że jak naj, żeby wypić, nie wiem, jak największą ilość wody w jak najkrótszym czasie, to wtedy właśnie też może nam to zaszkodzić.
Mhm. Pani doktor, odłóżmy te, te straszne przykłady. Pytanie bardziej banalne, a myślę, że zasadne. Czy jest duża różnica pomiędzy tym, jak piję wodę, kawę czy herbatę? No bo siedzę sobie w pracy, załóżmy, że to nie jest praca. Na budowie to wiadomo, butelka z wodą najprostsza raczej. Trudno sobie wyobrazić, że ktoś będzie robił herbatę na budowie wielopiętrowego budynku. Ale w biurze spokojnie, kawa, herbata bez problemu. Jest różnica czy nie ma?
Generalnie i kawa, i herbata, i woda nas nawodni. Natomiast woda bez dodatków jest także bezkaloryczna i wpływa najlepiej na nasze zdrowie. Jeżeli chodzi o kawę i herbatę, to jest ona oczywiście zalecana, je, jest, tak, jest ona zalecana w naszej diecie, ma dużo właściwości prozdrowotnych, ale w umiarkowanych ilościach, jeden cztery filiżanki dziennie.
Nie posłodzę, nie posłodzę tej herbaty i też będzie bezkaloryczna.
I uważa się, że taka ilość na przykład kofeiny do czterystu miligramów To nie powoduje takiego efektu diuretycznego i zresztą kawie mówi się też tak, że ona powoduje odwodnienie jakby na początku, ale nie wpływa to na nawodnienie w ciągu całego dnia.
Mhm.
Więc kawa, tak jak możemy zobaczyć, jest obecnie też polecana pracownikom kawa, herbata, ale woda, woda jest przede wszystkim.
Czyli jeżeli ja, no...
Tylko też musimy zwrócić uwagę na to, jaką wodę pijemy, bo mamy wodę wodociągową, mamy wody źródlane, mamy także wody mineralne. I wody mineralne, nisko zmineralizowane, to są takie wody, które polecamy dla każdego, bo one mają małą zawartość składników mineralnych i są uznawane za takie bezpieczne. Natomiast z takiego żywieniowego punktu widzenia lepsze byłyby wody średnio bądź wysoko zmineralizowane, które dostarczają nam także składników mineralnych, które tracimy z potem. Więc na przykład jeżeli pracujemy w upałach albo y, mamy, y, wykonujemy pracę taką bardzo y, o dużej intensywności, tak, o dużym wysiłku fizycznym, lepiej pić wody wysoko zmineralizowane, które także nam dostarczą składników mineralnych, które tracimy z potem, niż taką po prostu wodę źródlaną czy nisko zmineralizowaną.
To ja myślałem zupełnie inaczej, bo ja jak kupuję wodę mineralną, to starałem się kupować taką wodę, która ma dużą zawartość magnezu. Bo było, że magnez uspokaja, a poza tym ja jestem niestety fanem kawy, w związku z czym tych kaw wypijam chyba jednak trochę za dużo w ciągu dnia niż powinienem. No a kawa ponoć ten magnez wypłukuje. No i jakoś jak na razie funkcjonuje. Chciałem zapytać przy tej kawie jeszcze przez moment, to maksymalna ilość szklanek kawy to ile tam było tak w ciągu dnia, że...
Mówi się, że do czterystu miligramów kofeiny i to wiadomo, że każda kawa ma trochę inną zawartość.
Ale przecież nie, nie przeliczę na mi, no właśnie, jak?
No właśnie, dlatego mówi się jeden cztery filiżanki dziennie.
No. A czy doleję mleko, czy nie doleję mleka, to ma znaczenie, czy nie ma? No bo jak dolewam mleko, to ona się wydaje łagodniejsza, więc ja za każdym razem z mlekiem, z mlekiem, z mlekiem i...
To jest kwestia dyskusyjna. W mojej ocenie tak naprawdę to co komu smakuje, tak? Mleko generalnie powinno być spożywane, tak?
Okej. Pani doktor, woda to jest nic, kawa i herbata.
Natomiast
Bardzo wiele osób popija różnego rodzaju napoje. Nie chciałbym tutaj nazw wymieniać, ale to łatwo sobie wyobrazić. Od różnego rodzaju coli po różnego rodzaju soki. Tu jest cukier, tu jakiś słodzik, tam sztucznie, tu jest niby light, tu jest, że zero, więc w ogóle zero tych kalorii w środku. Co pani o tym sądzi? Dobrze robią czy źle? Bo może z dwojga złego nie pić nic, to już lepiej niech wypije taki nawet gazowany napój, posłodzony czymś dziwnym.
takie napoje no w pewien sposób na pewno też wpływają na nasze nawodnienie, ale mają dużo różnych szkodliwych substancji i nie są polecane.
Ale smaczne są, ale fajnie jest, no.
Są też, są to napoje też właśnie o dużej zawartości, one są wolniej wchłaniane, one oczywiście też nam wpłyną w pewien sposób na stan naszego nawodnienia, ale jakby wszelkie takie konsekwencje zdrowotne, które to powoduje, to nie są zalecane w codziennym użyciu. Jeżeli w codziennej diecie, tak? Jeżeli chodzi o soki owocowe, to według aktualnych zaleceń Instytutu Żywności i Żywienia mówi się, że można wypijać dziennie jedną szklankę soku, e, która zastąpi nam jedną porcję owoców e, czy warzyw. W mojej ocenie lepiej jest jednak spożyć świeży owoc niż pić soki owocowe, bo soki owocowe, no tak jak i owoce, mają wysoką zawartość cukrów prostych, ale tak, według zaleceń Instytutu, tak, Żywności i Żywienia teraz.
Szklankę powiedziała pani, tak dobrze usłyszałem. A jak wypiję cały kartonik litrowy, to co?
Jak wypiję,
I tak codziennie.
to tak naprawdę
Mam kolegę, który tak pije po prostu. Wrócę do pracy i mu powiem. Tylko nie wiem, czy mam go nastraszyć, czy mam powiedzieć, żeby się nie przejmował, czy...
generalnie przez tą zawartość cukrów prostych nie jest to zalecane, tak? Bo takie soki nam też dostarczają kilokalorii i często jest tak, że jednak w naszym społeczeństwie teraz tych kilokalorii dostarczamy sobie za dużo. Ta nadwaga i otyłość jest bardzo powszechna i dostarczanie sobie dodatkowych kalorii z napojami no nie jest wskazane. Tak? Tutaj wiadomo, że wypicie soku owocowego, przez to, że on jeszcze zawiera różne składniki mineralne czy witaminy, będzie dużo zdrowszą opcją niż wypicie litra napoju, słodzonego napoju gazowanego.
Mhm.
Natomiast i jeden, i drugi napój dostarczy nam dodatkowych kalorii do, do naszej diety.
Rozumiem.
Mówi się także o tym, żeby te napoje, słodzone napoje gazowane, żeby nie były słodzone jakby cukrem, tylko wtedy już z tymi słodzikami. I no, jeżeli decydujemy się już na, na skorzystanie jakby ze słodzonego napoju gazowanego, na pewno taki słodzony słodzikiem, tak ten typu light czy zero, będzie lepszą opcją, ale też pamiętajmy o tym, że ta ilość słodzików, jaką możemy spożyć w ciągu jednego dnia, też ma swoje limity, tak, które są określone, więc też nie możemy tego spożywać w nieograniczonej ilości. I tutaj jeszcze raz chciałam podkreślić, że takie napoje, no jest to udowodnione, że wpływają na, na nasze zdrowie, tak, wpływają negatywnie na nasze zdrowie, więc nie takie słodzone napoje gazowane, czy, czy typu light, czy, czy takie normalne, to wpływają negatywnie na nasze zdrowie i generalnie nie są zalecane i powinniśmy je w naszej diecie ograniczać w jak największym stopniu.
Mhm. I ja tak sięgałem ręką, dlatego że na koniec rozmowy chciałem pokazać, bo tu leżą ściągi, jak rozumiem, robione przez was, przez wasz instytut. E, czy to są ulotki pokazujące, co pić, jak pić i tak dalej, jak to powinno...
Tak, to są infografiki, które powstały w wyniku realizowanych u nas projektów. One są do ściągnięcia na stronie Centralnego Instytutu Ochrony Pracy i
Czyli mogę ściągnąć, przeczytać, wydrukować sobie na drukarce, nawet rozdać pracownikom albo powiesić w pracy.
tak, tak,
Powiedzieć, macie, proszę bardzo, instrukcja.
tak. Tak, jedna dotyczy częstości spożycia różnych napojów i tak jak tutaj jest zaznaczone, jest, na pierwszym miejscu jest woda.
Mhm.
Kolejna infografika dotyczy prawidłowego nawodnienia organizmu, takie zalecenia ogólne. Przygotowaliśmy także książeczkę, taką broszurę dotyczącą zaleceń na temat prawidłowego stanu nawodnienia wśród pracowników, gdzie też znajdą się właśnie informacje o tym, co pić, jak pić, w jakiej ilości.
I jak to monitorować.
Trochę się z tą kawą zaniepokoiłem. Doktor Joanna Orysiak, pięknie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A to jest ściąga.